Witam w kolejnym odcinku. W dniu dzisiejszym zajmiemy się wymianą dysku twardego w konsoli PlayStation 4. Tak jak mówiłem, poprzedni pad został odesłany, dostałem nowy egzemplarz. No niestety, plus jest taki, że gałki analogowe działają jak potrzeba, przyciski też, ale poprzedni egzemplarz był w dużo lepszym stanie wizualnym. Ten jest dość mocno już porysowany, szczególnie w okolicy gniazda USB. No ale cieszmy się tym, że pad działa tak jak powinien. Padzik na bok. Jak już jesteśmy przy padach, chciałem się pochwalić. Wczoraj udało mi się w końcu naprawić pada do Xboxa One'a w kolorze białym. Kupiłem go kiedyś z uszkodzoną konsolą. Próbowałem coś zrobić, ale niestety coś nie tak było z analogami. Analogi wymieniłem. Jednak niewiele to pomogło, bo jeden z analogów nie bardzo chciał działać. Były jakieś problemy. Wczoraj rozebrałem. Okazało się, że nie dolutowałem. Niestety w trakcie lutowania kilka padów od gałek analogowych, do których się wlutowywałem, urwało się od temperatury, więc troszkę druciarstwa musiałem zastosować. Ale podpiąłem się bezpośrednio przewodami, kynarami pod układ na płytce i w tej chwili pad w 100% działa. Został sprawdzony pod Windowsem w programie do testowania. Nie ma żadnych pływających analogów. Przyciski działają wszystkie, więc działa sprawny. Jestem z tego zadowolony. Oprócz tego mam jeszcze drugi pad. Ten jest przewodowy do Xboxa One'a firmy PDP, ponoć bardzo dobrej firmy. Dużo lepsze niby niż oryginalne Microsoftu. Ale jakoś do mnie nie przemawia, bo jest na przewodzie, więc troszkę trudniej. No i mam jeszcze trzeciego w kolorze ciemno-niebieskim, edycja Forza, którym ogrywam wszystkie gry, które posiadam do tej pory od dłuższego czasu. Ten jest w bardzo dobrym stanie. Wszystko działa jak należy. Więc myślę, że któregoś się pozbędę. Prawdopodobnie będzie to ten przewodowy. Te dwa sobie zostawię i będą służyć. Dobrze, pady na bok.
Więc jeśli macie coś do zrobienia, a nie idzie, to pomyślcie sobie, że na pewno przyjdzie na to czas. Ja też nie, wielokrotnie miałem takie sytuacje, że coś nie działało i dopiero po jakimś czasie udało się naprawić. Nie ma się co zniechęcać. Przystąpmy więc do najważniejszego tematu dzisiaj. Konsola PlayStation 4 zakupiona niedawno. Co będziemy robić? Będziemy wymieniać dysk z 500 GB na 1 TB. O 500 GB w dzisiejszych czasach troszeczkę mało, w momencie, gdy gry na PlayStation 4 potrafią zajmować po kilkadziesiąt giga, nawet koło setki. Co nam będzie potrzebne? Oczywiście konsola, nowy dysk, wkrętak krzyżakowy i pendrive z nagranym oprogramowaniem systemowym z aktualizacją. Pendrive minimum 2 GB, sformatowany pod system FAT32. Dysk podobnie musi być sformatowany w systemie FAT32, bo innego systemu konsola PS4 nie zobaczy. Wszystko to już jest przygotowane, więc teraz Wam pokażę, jak to zrobić. Należy ustawić konsolę tak, jak ja teraz postawiłem. Górna pokrywa dzieli się na dwie części. Jedna szersza, druga węższa, w tym przypadku ta czerwona. W miejscu, gdzie pokrywy się łączą, należy lekko docisnąć palcami i przesunąć pokrywę do siebie. W ten sposób. Wszystko jest na zatrzaskach, więc nie trzeba nic na razie odkręcać. Delikatnie ściągamy pokrywę, tak żeby nic nie uszkodzić. Odkładamy ją sobie na bok. Bierzemy wkrętak i odkręcamy jedną śrubkę, która znajduje się na samym końcu w prawym dolnym rogu. W tym momencie trzyma ona cały koszyk z dyskiem. Śrubka odkręcona, więc w tym miejscu palec i mamy cały koszyk z dyskiem. W koszyku mamy po bokach 4 śrubki czarne. Należy je wykręcić. Mocują one dysk twardy do koszyka poprzez gumowe dystanse, które przy okazji tłumią wibracje w momencie przykręcenia dysku do koszyka. Trzecia śrubka i ostatnia, czwarta śrubka.
Wyjmujemy stary dysk, w tym wypadku jest to dysk firmy HGST, model HTB TT5SAE 500, pojemność 500 giga. Odkładamy sobie go na bok. Bierzemy nowy dysk, wsuwamy do koszyka i podobnie jak w poprzednim kroku te same otwory wkładamy śrubki i przykręcamy dysk do koszyka. Nie jest to trudne w porównaniu na przykład do takiego Xboxa One, gdzie trzeba rozebrać praktycznie całą konsolę, żeby dostać się do dysku. Żeby nie przedłużać, konsola już była przeze mnie wcześniej rozkręcona, dysk został już wcześniej przeze mnie wymieniony i oprogramowanie w tej chwili już jest zainstalowane. Żeby nie ciąć filmu, bo tak będzie łatwiej. I w tym momencie mamy już praktycznie wszystko gotowe. Wsuwamy koszyk na miejsce, przykręcamy śrubką zabezpieczającą. Do oporu. Zakładamy klapkę. Dociskamy i zasadniczo konsola jest gotowa. W tym momencie powinienem wziąć pendrive'a, podłączyć go i dokonać instalacji systemu na dysku, ale tak jak mówiłem, to już mam za sobą, zostało wcześniej zrobione. Wszystko działa bezproblemowo. Co dodać? Aby zainstalować system na dysku, trzeba mieć pendrive'a minimum 2 GB, bo plik zajmuje ponad 1 GB. Tak jak mówiłem, pendrive musi być sformatowany w systemie FAT32. Podczas instalacji systemu pendrive'a podłączamy do gniazda pierwszego, patrząc od frontu konsoli z lewej strony. Do drugiego gniazda USB podłączamy pada na kablu USB, ponieważ przy instalacji systemu konieczne jest używanie pada poprzez kabel USB. W przypadku próby użycia pada bezprzewodowo, nawet jeżeli pad jest z konsolą sparowany, wyjdzie i tak komunikat, że należy go podłączyć do konsoli przez kabel USB.
Tak było w moim przypadku. Ale po podłączeniu do konsoli kablem wszystko już dalej później przebiegło pomyślnie. Nie ma żadnej filozofii, trzeba tylko po prostu czytać, co jest wyświetlone na ekranie i postępować zgodnie z instrukcją. Cała operacja instalacji trwa około 10 minut. Nie jest skomplikowana, jak mówiłem. A dzięki temu powiększyliśmy sobie przestrzeń dyskową z pół giga do 1 giga. W zasadzie po instalacji systemu na dysku mamy dostępne 871 giga, co myślę na jakiś czas wystarczy. Być może kiedyś w przyszłości, jak dyski zwiększą objętość, stanieją, wymieni się na 2 albo 4 terabajty, jak będzie trzeba. Chociaż aż taka duża pojemność tej konsoli nie jest chyba potrzebna. Przynajmniej w moim przypadku. Ja gram w kilka gier, więc aż tyle nie będzie trzeba. Na dzisiaj to tyle i zapraszam na kolejne odcinki.